Och, jak strasznie bym chciała coś nagrać. Prosili o testy, ale co ja mam testować? Przetestowałam słodycze z Ameryki, przetestowałam dziwne żelki. Co mam zrobić? Puś... Pusheen! Jesteś super! Tak! Tik-taki! Woo! Ups! Cześć kochani! Witam na kanale Pusheen Girl! Chcieliście testy? Macie testy! Dzisiaj będę testować Tic Taci. Byłam w sklepie i sobie pomyślałam, wow, ha, lubią te moje testy. Wiem, potestuję Tic Taci! Więc kupiłam różne Tic Taci i będę dzisiaj dla Was testować. Gotowi? Okej, chodźmy! Hmm, jaki pierwszy smak? Zobaczmy tu. Może mięta? Lubicie mię- miętowe cukierki? Bo ja uwielbiam. To są Tic Taci o smaku świeżej mięty. Okej, spróbujmy. Uuu, wow, miętowo mi bardzo w buzi. Rozgryzłam Tic Taca i teraz mnie pali w język. Okej, kolejne to może coś słodkiego. Pusheen, co tam masz? Uuu, truskawka, tak! To jest duże opakowanie i jest różowe. W komentarzach napiszcie, czy chcecie, żebym wam pokazała w jednym filmie albo w dwóch, <laughs> co możemy zrobić z pojemnika z Tic Taców. Są dwa kolory, ciemnoróżowy i jasnoróżowy. Hmm, wiecie co? Jasnoróżowy. Okej, czas na drugiego. Mocno czuć truskawkę, są takie dobre. Z dwóch smaków Tic Taców, które ja już zjadłam, to truskawka wygrała. Przepraszam, mięto. Hm, Okej, jaki smak? Uuu. Kolory Gryffindor. Cherry Passion. Jest żółty, albo to też może być pomarańczowy i czerwony. Okej, próbujemy. Który pierwszy? Może żółty. Teraz czerwony. Ups, dzisiaj mam dziurawe ręce. Tik-taki już w moim brzuszku. I muszę wam powiedzieć, czerwony jest bardziej intensywny, ale dalej żółty też jest dobry. Dobra, kolejny smak. Może... Ups, kupiłam dwa takie same smaki. To też jest strawberry. E, jest okej. Proszę.
Eee, uuu, to może na końcu. Uuu, limonka i pomarańcza. Mmm. Mój brzuszek chce. <laughs> Tak wygląda, jest pomarańczowy i zielony. Przy okazji pokażę Wam haka na TikTaka. Uuu. <laughs> Musicie tylko obrócić TikTaki, otworzyć. Tadam! Macie TikTaka! Teraz spróbuję pomarańczowego. O, mam go! Widzicie to tu? To jest, gdzie tiktaki lądują. Jak się Wam podoba mój hak tiktakowy? Pusheen, podoba Ci się? Nie, bo tylko jeden tiktak, a ja chcę dużo. Wiedziałam. Wiedziałam. Mm, pomarańcza jest super. Limonka dla mnie jest super, bo jest kwaśna, ale jak wy nie lubicie kwaśnych słodyczy albo po prostu tik-taków, to limonka wam nie będzie smakować. Teraz czas na przedostatnie tik-taki. Hmm. Nie, to na końcu, bo wiem, że jest bardzo dobre. No, tak myślę. Hmm. Uuu. Gdzie się chowałeś, Mint Rush? Patrzcie, smerfowe tik-taki. Lubicie smerfy? Bo ja smerfy uwielbiam. Jest tutaj jeden smerf i drugi. Nie żartuję. Jest smerf ciemny i smerf jasny. Okej. Woo! Zjedzmy smerfy. Sme... Proszę. Chcecie smerfa? Najpierw papa smerfi. Mm, ten smerf jest... O, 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 pali, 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 o, u, woda, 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 o, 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 nie mogę. O, jaki ty miętowy. <laughs> Okej, do odważnych świat należy. Czas na smerfetkę. Trochę się boję. Wow, smerfetko, paliłaś mnie. Paliłaś. I też papa smerfie. Paliłeś mnie. Wow, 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 wow. Okej, ta mięta jest light. Ta mięta to hardcore. Jak lubicie coś bardzo miętowego, to to. Wiśnia, kola, ratuj mnie! Są czerwone, a w ogóle nie mamy na to czasu.
Mm. Czuję się od razu lepiej. Jak myślicie, smakowały mi czy nie? Widzicie to chyba na mojej buzi. Smakowały mi! Język też mam cały czerwony. Pierwszy smak, który czułam, to była wiśnia, a później jak rozgryzłam tiktaka, to czułam samą kolę. Niebo w gębie, kochani. Okej, czas na podsumowanie! Najgorsze, przepraszam smerfy, ale to jest te... O, <laughs> ale to jesteście wy. Zamiętowe. Najlepsze wiśnia i kola albo truskawki. Wiecie co? Wiśnia i kola. A w ogóle uratowała mój język. O, jak mi teraz smutno. Muszę z wami się pożegnać, bo już wszystkie tiktaki spróbowałam dla was. Chociaż mieliście co oglądać, prawda? <laughs> O, kocham was! Zostawcie mi kciuka w górę i subskrybujcie gdzieś tam. Pa!